Mocno, mocno.
Tak z ciekawości pół promila dużo, czy nie?
Shot, shot, DIBI, shot.
Ta chuj ci w dupę, kurwa, DIBI, spierdalaj z tego Discorda, śmieciu jebane. Ja padam, Mikols, to ty odpierdalasz!
Ba.
Side.
Dobra, GG, side.
Kurwa!
A, przepraszam. <laughs>
Jaka kozak nuta, mordo!
Ej, weź mi to wyjść. Co powiecie na...
Siemka.
Kurde.
Siemka.
Kto bił?
Ja, DIBI. Mogę nexta?
Kto?
DIBI.
DIBI.
Siema, siema. No możesz zostać i grać. O kurde, słabo widać na piasku, o tak o.
Dobra.
Co tu się dzieje? Mhm. Okej.
Generalnie to nie mam gamy ustawionej i kładę sobie pochodnie w jaskini. <laughs>
No, a ja mam 3 główki.
Serio?
Mhm.
Masz nuni. I masz jeszcze na dice.
220 osób na lewie. No niemożliwe, on nas robi kurwa trzech, no!
Ja refila.
No nie wiem, ja ciągle jestem z przodu.
Ja dwa refila.
Czemu kurwa ja jestem z przodu ciągle, no?
HP ma.
Dobra, go FF kurwa.
7 HP.
Go kurwa FF jebana, no. Nie wiem, kurwa, ja jestem z przodu sam.
Zabiję go.
Ile ma kurwa? Ja padam, Mikols, to ty odpierdalasz!
Dwa.
Oglądajcie Mikolsa.
No ja...
No goń go kurwa, czemu z miecza go nie napierdalasz?
Przecież ja go tak obiłem z tego jebanego łuku, ja mu zrobiłem najwięcej dipsa. Założę się, że mu zrobiłem najwięcej dipsa z wszystkich. Tego jebanego łuku. Mogę ci zrobić SS-a z czatu, jak dostał ode mnie.
Dobra. O kurwa, typ! Szybko! Aaaa! Kurwa, gdzie jest łopata?
Gdzie on jest?
Nie mam łopaty. Dobra, chuj.
Masz tam.
Chuj, nie widzi. Czekaj, kurwa.
Plecy mamy jeszcze typa drugiego.
No ja mam pół serca, kurwa.
To ten co zabija.
Wkop się, wkop się, wkop się. Wkop się, kurwa.
No wkopuję się, ale mi pada się.
A przy mnie się wkopałeś chociaż? Nie wiem, jeden typ, kurwa.
Jak zginąłeś? A, okej. <laughs> To było dobre. Dobra, go next osoba, szybko.
Tego mamy, Dibiego.
No to DIBI dawaj szybko.
Ej, DIBI, szotuj to.
Team Lab. No dobrze, szotuję oczywiście.
DIBI! DIBI, głośniej, szotuj.
Co? O. Szotuję!
Dobrze.
Ogólnie ludzie nie piszcie D na środek, bo ja daję na środek tylko z najnowszego filmu.
Nie reklamuj się.
Ha!
Nawet ja się nie mogę reklamować.
DIBI daj na środek. No DIBI kurde z tego. Zrobi zdjęcie całego takiego przesuwającego się czatu i da po prostu ten.
<laughs>
Takie coś. Albo nagra po prostu.
A w ogóle wiecie, że ja nie...
Ogólnie mamy zajebiste kordy i kill-off i jeszcze mamy DB'ego w teamie, jeszcze lepiej.
<laughs> No nie wyzywaj.
Zajebiście.
Wykop mi drewno, DIBI. Kop drewno. Piasek zostaw, na chuj ci piasek.
DIBI piasek potrzebuje na dragona swojego.
Żeby typu...
No, okej. Ej, albo mam typa enemy, albo jestem... Typek tu jest! DIBI!
Ej, idę, gdzie?
Help me, kur...
No idę, gdzie ty jesteś?
Na kompasie biegnij do mnie. Chłopek tu jest, to Polak jest.
Ciekawe, czy się wykurwiam.
Polak? A czy to jest Ituo?
Polak. Nie.
Bije się z nim.
Nie będę mówił niku.
A ja bym zabija.
Proszę, nie wypierdalajcie.
Bijesz się z typem?
No zabiłem, zabił.
No.
Ja nie...
Ale gdzie?
Klaty No kurde, no na kompasie miałeś. Ja nie miałem jeszcze klaty zrobionej.
To ale o chuj tu chodzi w ogóle, jesteście popierdoleni.
Myślałem, że coś tam z nim Bo on mi mówi, żebym się biła, było tam, go tam nie było.
Ale no nie, no to prawda w sumie.
Ale to był inny typo.
Aha.
Aha. Ja mówię...
W tym cave'ie jeszcze dwóch typów.
Dobra, czyli ludzie, generalnie tak jak mówiłem, gej nie wrócił do domu, więc robimy let's play solo na teamówkach.
Pobanuję was na czacie.
Część 24.
Trzech typa. Tajlak, śmieć, wiedziałem.
Ile mam? Mów HP, mów HP!
Mamy go,
8.
No i jesteś downem, Mikols, jebać cię.
A tego nie wiedziałem, sorry. A bo tam typy w ogóle więcej.
No zajebiście, zajebiście, zamknij pizdę. Pokczampik, kurwa. O kurwa, jednak nie. Jednak kurwa nie pokczampik. Ja pierdolę, dobra, robię movement w lesie, podwijam rękawy. Biorę wodę. I typek był niestety... Aha! A bo oni nawet w teamie razem nie byli i mnie gonili przez 200 godzin.
No, i tu trzeci biegnie jest Tajlak.
Aha, czyli typy... A Tajlak jest w ogóle, kurwa, zbanujemy go. F-list, kurwa, wyrzucam go ze znajomych, kurwa.
No ja wiem. Ja też. On na mnie kampi.
Wypierdalamy śmiecia ze znajomych. Jebać JT na czacie, jebać Tobiasza, znaczy Tajlaka.
Idę do jakiegoś innego. Idę lewo.
<laughs>
<laughs>
Ja już myślałem, że tylko ja to tak odczuwam. Cieszę się, że Mikols też się zaśmiał, ale Mikols... O kurwa, no nie, proszę!
Co się stało?
Mikols.
Przerywa mi mikrofon też?
Nie, nie, Mikols.
<laughs> To. Aha, no ładnie. A ja na live się patrzyłem, że ty do mnie biegniesz.
<laughs> Co się odpierdala?
Ej, daj trzcinę.
On chyba nie chce ginąć w ogóle, czy chce on ginąć? On nie chce kurwa ginąć chyba. Dobra, to i tak zginie. Współczuję.
Tak o. Pierwszy kilek zdobyty, a u ciebie jak to? Aha! Nie zaliczyło.
Wyjebie się przede mną.
Zamknij... Aha, i nie mam kurwa żelaza, ale jebać Mikolsa na czacie JM.
Teraz powinien być zakład tak jak z Fisterem w CS-ie, że wiesz, kupujesz boostera.
JM. Dobra, zaraz będzie wyprzedzane, kurde. Tylko mi ręka wkurza. Pa wodę wyleję. No! Aha! No, nice, nice, nice!
Podaj korty, to zabiję te drugie.
Dobra, 0-0 jestem, no. Ja pierdolę, co za skór... Typek bije typa od pleców, a on dalej we mnie strzela. O chuj tu chodzi, a Dyciek będzie uciekać całą arenę? Ja nie wiem.
<laughs>
Ja pierdolę, no słabo, nie wiem, słabo mi jest. Ma full HP Dyziek, może mnie zestrefować, rozkurwić, a on ucieka przez całą arenę. I mnie w typy... Typa. Bije jeden typ, robi backstaba drugiemu typowi, a ten dalej we mnie z łuku strzela, mimo że typ go po plecach napierdala. Czaisz bazę? To jest w ogóle hit. Typ robi w ogóle, a ten Dyziek to chuj.
Fajne masz miecze tak w paku.
Wiem właśnie, od wczoraj chciałem tego teksturpaka.
Pozdro jest, pozdro, nie?
A na jaką stronę biegniesz?
A co powiesz o to jest... Wiesz co? 20 minus 100. Ale nie troluj, proszę cię, bo ja już jestem zdenerwowany.
To ty jesteś?
Cio, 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 cio. Dobra, już dopierdalam go już. Dyziek, słuchaj, masz trzy serca. Miałeś dwie opcje do wyboru. SS z youtuberem? O nie, typ kombinuje. Albo SS z youtuberem miałeś do wyboru, albo bicie się ze mną na live i może zestrefowanie mnie, pamiątka na całe życie, jakbyś mnie zestrefował. A wybrałeś uciekanie i zginięcie bez niczego. Tak chuj ci w dupę, kurwa, DIBI. Spierdalaj z tego Discorda, śmieciu jebane. DIBI, głośniej, szotuj. Od kiedy tak wolno się... Aha! Wytłumaczcie mi, od kiedy tak wolno się niszczy wełnę? Teraz mi napiszcie na czacie, proszę. Explain. Jezu, tak mi się nie chce UHC grać, ta gra jest tak popierdolona. Ta gra jest tak...
A czemu się tak tiltujesz? No to tak kurwa ewidentny, no.
Spierdalaj z Discorda. Dobra, restarcik, o. Dobra, biegnijcie do mnie, zbugowałem się na Hypixelu. No i to już jest to jest nasza kolejna runda, bo się żaliłem, żaliłem i... Czemu ty... Ale ty jesteś głupi, Mikols.
Ale przecież się nie mogłem zrejoinować, bo i tak nie mogłem nic zrobić.
Mogłeś hub rejoin i by ci się po... Ale ty zwaliłeś, Mikols. Ja wiem, o co chodziło.
Właśnie.
Jest, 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 uciekaj! Pa, bigo, bigo, bigo!
On nie ma seta przecież.
No bigo, no ja nie mam też seta. No bigo, bigo, czemu ty się go boisz?
No ale on rozkopuje, no przecież zakopuje.
Napierdalaj go. To jest jakiś nob, wbijaj w niego.
A ja... Co jest, lak? Nie mogę go bić. No i skajsił. No co za pierdobla, ty?
<laughs> Ez. Nie chciałeś go bić, nie wiem, co to zrobi, co to robi.
No bo bić przecież patrz, na live to było.
Jezu, przecina cię, nie da się ciebie zrozumieć.
O, ładnie, ładnie, Miklos, dobrze, grajmy z nimi. Dostał z draga.
My? Okej.
Zabiłem?
20 i MRK.
Przytrzymuj, proszę.
To wiesz, musisz... Nie widziałem, to tak.
To szybko SS i ten. Ja go zabijam, bo ja zdobyłem jednego killa z tej walki, a dużo zrobiłem też.
Gej zabił 7.
6 już.
No to... Ja nie mam ani jednego.
Pozdrawiam, Daxy. Jestem już przy tobie? Jestem przy tobie.
Wydaje radę. 4.
Tego drugiego uważaj, żeby cię nie sklinoło tak z dupy.
Odwaliłem.
A ten ma 12 w ogóle, szybko go zabiję.
Zabiłem.
Ja też zabiłem. Lol, zabiłeś tego diaksowego, ale głównie.
Tak.
Typ się nadział na kaktusa i zaraz Darwilem, nie?
Zdropował gapę, dziękuję bardzo. Weź mi go nie dobijaj. Dobra.
Level. Też level?
No, idealnie 20, nice. A masz szarpa 3 jakiegoś? Cleansing. Cleansing, cleansing, odsuń się!
Teraz się nie możemy leczyć przez 15 sekund?
Tak.
Okej, to...
Cześć, chcę zobaczyć, jak to działa. Ta, nie ma regeneracji żadnej. Regeneracji nie macie przez tyle sekund, ale dobre to było. Szkoda, że nas nie bił.
No i mi dziela zmarnowali.
Ale złote serca działają, dobra.
Oni uciekają cave'em, to są cave'y, chodźcie, to są cave'y, uciekają cave'em.
Aha. Przez 10 minut nie było żadnego donata, a teraz dwa w tym samym czasie.
W wodzie siedzą?
Nie, sam ich zabiłem już dwóch. Chciałem się zawsze tym Daredevilem tak pobawić. Dwóch robię. O, zabili mi go. Jeden kill. O kurwa! Ale ich zbombiłem.
O, ofa mi zaszedł.
Dychela się odpaliłem. I zdropowane gapy.
Przeczki, ale jak przejdę, to zmieni się to i często będę pisał, pomagał, mutował i tak dalej za pomocą SMS. Raz nowe konto na F mam, ale nas to kojarzysz. Widzieliśmy się też na MCS. Strzeliliśmy fotkę i git za pomocą blik.
No co to są za hity jakieś pojebane?
Dibiego chyba.
Ciebie.
DIBI, masz downa.
Przepraszam, bo ja mikro, przepraszam.
Spoko, nic się nie stało.
Kurwa! Mam nadzieję, że za gej wbije, nie wiem, za 5 sekund, jakby gej wbił za 5 sekund, to bylibyśmy uratowani.
Jakiś spejo.
5, 4, 3, 2, 1.
Gramy z tym spejem?
A patrz jak to...
O!
O kurde.
PogChamp, kurwa!
PogChamp,
Elo, elo, kurwa.
Siema.
Witam, witam!
Wysyłać 100 zł donate'a i dawać tam dla geja i to mi to wysyła PayPalem, elo.
<laughs> To wbijaj na tego lema. Dobra, gramy, kurwa, pięknie. O to chodziło, wrócił, kurde.
Ej, właśnie mam do ciebie piosenkę gay.
Kończy się za jedną sekundę, dobra.
Na snapie wyślę.
To dawaj, dawaj.
Kuba na snapie, tak?
Ta.
Czekaj, właśnie mi pokazał taką kolega fajną piosenkę i ona o tobie ogólnie.
Nie pamiętam. No, wysłałeś mi coś, no.
Co, słuchaj.
A, przepraszam. <laughs>
Jaka kozak nuta, mordo!
Ej, weź mi to wyślij też, bez kitu.
To jest najlepsza nuta, okej, spierdalamy przed psami.
Spierdalam ja jak ja to przyciągą, nie?
Walimy wiadra cały
<laughs>
Ej, wyślesz mi też to
czas.
Ostatnio kolega 500 zł mandatu dostał, bo tego wygonił.
słabo. O, działa, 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 działa. Naprawiło się już.
Ej, DiBi propsy, nie?
To już idziemy na B.
Ej, ale ta piosenka jest prawdziwa, DiBi, nie?
A chłop już ogarnął, jak się ta piosenka nazywa, tylko z tego, co wy mówiliście i tam troszeczkę było słychać.
No, SKTV.
Piosenka się nazywa Spierdalamy, nie?
Zajebiste.
<laughs> Oryginalna nazwa.
Weź mi wyślij na fejsie, no.
Jest coś z cyklu Patotrap. Już wiem, co będę miał w następnym outro. Możecie się tego spodziewać. <laughs>
Ona by tak chciała.
Nie, spierdalamy przed psami.
Ale ty kurwa DiBi. Tutaj ten, tutaj nic nie mówi, nic nie mówi, tu nagle, a muzyczka, muzyczka, no to się tak potajemnie się zareklamuje, nikt nie zauważy, to jakieś debile. No, więc możecie się spodziewać w outrze w najnowszym filmie, więc możecie też zasubować, zadzwoneczkować i będzie ta muzyka w najnowszym outrze, tak o.
Kur, skapnął się. Ale tego nie mówiłem, ej. Ale tego nie mówiłem.
Jedna głowa, druga głowa, pestki, pestki, no i dupa.
Dobrze jest to wiesz.
Dobra, ja rzucam.
No rzućmy i pójdziemy na B?
Teraz.
Idę K.
Go, wbijaj to, wbijaj tą rampę. O Jezu. O Jezu.
<laughs> Ja, to szefunciu.
To nieźle.
Miałem biało nawet, nie wiedziałem, jak się palę.
Szoty hehe. Mleko mam. Ole, dzięki za blok.
<laughs>
Się zblokowałem.
Siema!
Dzięki za bloka,
<laughs>
Dobra, cicho, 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 teraz wygrałem to.
Aj, aj, aj!
Kurde, no jakby siadła wania.
Aj, blisko, masakra.
Ale ejsik by było.
Aj, prawie, prawie jesik, no.
No był w sumie esik. Patrzcie, mam 200 IQ, trzy osoby z paką i do B.
Przerzućcie, daj mi kałacha, Mikol, Mikol, rzuć mi go. Rzuć mi ktoś kałacha mojego, no szybko.
Jezu. Jezu.
Dobra, proszę, panie Boże.
Gdzie jest kała?
Teraz.
Dobra, odpalamy się.
Cicho, wszyscy cicho, wszyscy cicho, on info teraz.
Jazda!
Nie rzucajcie nic, nic.
No.
No już rzuciłem, kurwa.
Side.
Dobra, GG, side. Ja pierdolę.
DIBI!
A nie hałasuj, co ty?
No co, no pięciu mam zabić.
Pomyliły ci się rundy. DIBI!
DIBI to...
Dibi!
<laughs>
To pięciu mam zabić. Co robimy?
Ale możemy grać w sumie. Nie wiem, czy DIBI gra.
Mogę zagrać.
DIBI akurat spadać już musi. <laughs> Ej, dobra, ale tak już na poważnie to to nie mamy piątki, a ty DIBI masz za niską rangę, więc gramy. O, rozpoczęło się.
Zaraz znajdziemy, zaraz znajdziemy.
No, ale nam już grę szukało.
O tej godzinie nikt nie gra, nie ma co już szukać.
Ale akurat już nam grę zaczęło jak... O, nice cashyk. Dobra. Ajajaj!
O ja pierniczę.
Dobra, ale teraz wytłumacz, ale szczerze teraz, bo wiem o tym, że jestem gównem, ale teraz mi to wytłumaczcie, okej?
Ale kampka. Wszystko na B widać. Jeden malowa tak by to. Oj. O.
Tak, o, Activate widziałeś, komendy były wpisywane. Jaka kampka, kurwa, wymyśliłem sam.
Kampka.
Dlatego dziękuję bardzo za streama, ale UHC przynajmniej jedna runda wygrana była, no i w sumie git było oprócz tego, że YouTube nie działał i nic nie działało, więc siema.
No i git.
Panowie, że tak się, że tak powiem brzydko, pierdzielili na minę taką, że... Mocno, mocno, mocno.
Tak z ciekawości pół promila to dużo, czy nie?
Zobaczymy.
Dzwonią ludzie i... Co, uciekali wam nie powiedzieli, że idziemy?
Spierdalamy przed psami, jesteśmy kozakami. Walimy wiadra cały czas. Spierdalamy przed psami, jesteśmy kozakami. Walimy wiadra cały czas.
Spierdalamy przed psami, jesteśmy kozakami. Walimy wiadra cały czas. Spierdalamy przed psami, jesteśmy kozakami. Walimy wiadra cały czas.
I puszczaj to teraz, wszędzie gdzie się da, bo leci pizda, ogień dwa. I to jest historia, ja jestem Wąskota. Chłopie słuchaj, leci ta legenda.